Nowa aktualizacja, nadchodzące zmiany i nowy tryb, darmowe nagrody, które każdy może odebrać, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie dajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do tematu nowej aktualizacji. No i oczywiście była to mniejsza aktualizacja, tak zwany content update. No i w tym tygodniu na wyspę powróciła do nas wieżyczka biznesowa. Oczywiście możemy ją znaleźć między innymi w skrzynkach, jak i również normalnie na podłodze. I wydaje mi się, że akurat jeśli chodzi o wieżyczkę biznesową, to mało kto się spodziewał, że ta właśnie powróci. Lecz jak się okazuje, no to rzeczywiście w tym content update'cie po prostu do nas powróciła. Także wydaje mi się, że naprawdę całkiem fajnie. Poza tym wszystkim właśnie mamy taki update do skinów LEGO, że te już po prostu zostały naprawione i najprawdopodobniej wszystkie skiny z serii ikon, które teraz widzicie na ekranie, już niedługo trafią do sklepu po raz kolejny, tym razem już właśnie na nieco dłużej i możliwe, że nawet jest to już dnia dzisiejszego, także jeżeli oglądacie ten film, to możliwe, że te skiny już są w sklepie dostępne, także no fajnie, że Fortnite to jak najbardziej naprawił. I to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi oczywiście o ten content update, ponieważ no wiadomo, była to mniejsza aktualizacja, no i taki większy update'cik 28.20 otrzymamy dopiero za tydzień, czyli 6 lutego, no i wtedy definitywnie będziemy mogli się spodziewać większej ilości rzeczy. Możemy się również spodziewać, moi drodzy, że Fortnite nadal pracuje nad jednym z właśnie trybów, czyli trybem otwartego świata. No i tak, będzie to tryb, który będzie się generalnie różnił od trybu LEGO. Przy okazji będzie on miał właśnie swoją fabułę, no i będzie ona podzielona na 3 akty. Będziemy mieli również bossów, przy okazji będzie to posiadało własne lobby. Jak już mówiłem, nie będzie to miało totalnie żadnej styczności z trybem LEGO. Będzie całkiem sporo biomów, przy okazji będziemy mieli dynamiczne lokacje i również będziemy tam mogli jeździć jakimiś pojazdami. Także cały tryb zapowiada się naprawdę całkiem fajnie. Jego nazwa kodowa to Arnold, także zobaczymy właśnie w przyszłości, jak całość się rozwinie. Ale jeśli Fortnite dalej to ulepsza, to możemy się spodziewać, że ten tryb prędzej czy później wyjdzie. I z tego, co mi się nawet wydaje, to ten był planowany już nawet szybciej przed wydaniem trybu LEGO, także jak Fortnite tyle nad tym pracuje, to definitywnie będzie to dobry tryb. Fortnite również już zaczął oficjalnie testować nadchodzący sezon drugi i właśnie jesteśmy teraz już pewni, że Fortnite po prostu już testuje rozgrywkę i jakieś zmiany na następny sezon. Oczywiście następny sezon zapowiada się na to, że będzie w temacie mitologii greckiej, na co na przykład podpowiadają nam niektóre miejscówki na mapie, czy też na przykład niektóre skiny z ankiet. No i przy okazji będziemy również mieli mini eventy związane z trzęsieniami ziemi. Oczywiście od najbliższej aktualizacji Czyli 28.20. No więc wiadomo, że Fortnite może jak najbardziej jeszcze zmienić zdanie i tak naprawdę cały następny sezon może totalnie okazać się w jakimś innym temacie, ale no jak na razie wszystko wskazuje na tą mitologię grecką. Przy okazji, moi drodzy, no to Fortnite dla jednego z aut, czyli tak zwanego Endo, no po prostu testuje nową opcję, czyli więcej kolorków. Także to też myślę, że taki, można powiedzieć, że mini bonusowy newsik, według mnie naprawdę całkiem fajnie. No i bynajmniej wiemy, że Fortnite nad takimi autami nadal działa, nadal coś tam ulepsza, także myślę, że spoko. No i teraz przechodzimy sobie do tematu darmowych nagród, ponieważ otrzymaliśmy bardzo ciekawą sprawę. A mowa tutaj o darmowym przedmiocie do Rocket League'a, czyli właśnie busie bojowym. No i generalnie, moi drodzy, no to teraz jak wpiszecie sobie właśnie w sklep Epica tak zwany Rocket League, no to macie tam właśnie dodatek Rocket League Battle Bus Tytanowa Biel. No i generalnie możecie sobie to odebrać totalnie za właśnie no 0 zł, także akurat wydaje mi się, że opcja ta jest naprawdę mega spoko. No i najlepsze w tym wszystkim jest to, że Fortnite również będzie bardzo dużo rzeczy z Rocket League'a przenosił później do Fortnite'a. No jak się okazuje, no to między innymi takimi autami, które mają się pojawić z Rocket League'a do trybu do Rocket Racing, to tak zwane Centio, przy okazji Endo, Whiplash, Ferrari, Citroen i również właśnie ten bus bojowy. Także no każda osoba teraz może odebrać sobie tego busa, także wydaje mi się, że w późniejszym terminie normalnie ten bus po prostu będzie do zdobycia w Fortnite. No i każda osoba, która go sobie teraz odbierze na sklepie Epica za darmo, no to będzie później mogła jak najbardziej sobie z niego korzystać też w no, po prostu Fortnite. Także jak najbardziej polecam wam to zrobić. Obecnie jest to po prostu do zdobycia za darmo. Musicie, no, że tak powiem, odebrać sobie najpierw grę Rocket League'a, chyba że już macie ją odebraną. No i później po wpisaniu Rocket League właśnie w zakładce Epica macie normalnie właśnie taki dodatek, czyli Rocket League Battle Bus Tytanowa Biel. No i możecie sobie również jak najbardziej to odebrać. No a kiedy dokładnie właśnie bus bojowy zostanie przeniesiony do Fortnite'a jako taki grywalne autko, to tak szczerze nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że może być to jeszcze w tym sezonie, lecz tak czy siak, no chociażby macie też darmowe autko do po prostu Rocket League'a. Także wydaje mi się, że się naprawdę opłaca. Poza tym wszystkim, moi drodzy, no to mamy taką oto emotkę. I ta emotka miała właśnie pierwotnie zostać dodana na tak zwany festiwal zimy i przy okazji miała ona być za darmo, ponieważ, no, jak się okazuje, miała być ona dodatkową, bonusową emotką za 0 fałdolców, lecz finalnie Fortnite, nie wiadomo dlaczego, po prostu ją chyba, że tak powiem, anulował, ale kto wie, może jeszcze kiedyś właśnie się nadarzy okazja, że ta emotka po prostu zostanie dla nas dodana za darmo, tak jak miało być pierwotnie w festiwalu zimy, no bo Po ostatnim update'cie, jeśli chodzi o emotki, to bardzo dużo z nich po prostu ma jeszcze taki właśnie klimat zimy, klimat świąt. Także, no, kto wie, może jeszcze otrzymamy coś z tego za darmo, nie mam absolutnie pojęcia. Natomiast definitywnie za darmo już niedługo do zdobycia będą przedmioty kosmetyczne z FNCS-ów. No i pewnie będzie to gdzieś około przed finałem i wydaje mi się, że takie dokładniejsze daty właśnie wszystkiego poznamy dopiero po najbliższym update'cie 28.20. Lecz wiemy, że do zdobycia będzie cały pakiet, który był dostępny rok temu, totalnie za darmo w turnieju. No i poza tym wszystkim wiemy, że będzie drugi pakiet do zdobycia za darmo w turnieju. No i w tym pakiecie chwilowo mamy coś takiego, czyli skina, plecak, malowanie i kill-off. No i niestety spojrzenie na skina mamy tylko i wyłącznie w wersji Lego, także no niestety, jak na razie trzeba po prostu poczekać, aż oczywiście zostanie dodanych po pierwsze więcej rzeczy z FNCS-ów i aż zostaną nam pokazane daty. No jak już mówiłem, raczej wydarzy się to przy najbliższym update'cie 28.20, czyli 6 lutego. No i oczywiście też właśnie w tym update'cie, czyli 28.20, będzie dostępny darmowy karnet bojowy, oczywiście z kolaboracją z wojowniczymi żółwiami ninja. Także jak na razie też jeszcze nie wiemy, jakie będą tam nagrody, ani nic takiego, lecz na pewno parę tych nagród za darmo będzie. Także wydaje mi się, że akurat naprawdę całkiem fajnie. Oczywiście o wszystkich darmowych nagrodach, jakie możecie odbierać w tym sezonie, mówiłem wam nieco więcej w ostatnim filmie, także możecie tam jak najbardziej zajrzeć. A na obecną chwilę to jedyne, co wam mogę powiedzieć i w sumie też polecić, to odebrać sobie no po prostu darmowy pojazd właśnie Battlebusa do Rocket League'a. No i później właśnie ten zostanie przekonwertowany do Fortnite'a, to wtedy otrzymacie go na wasze konto za darmo. Także akurat myślę, że to jest mega spoko opcja, nawet jak nie zostanie przekonwertowany, no to tak czy siak będziecie mieli darmowy pojazd w Rocket League'u, choć raczej będzie on po prostu wtedy też za darmo dla osób, które go sobie teraz odebrały. Także według mnie naprawdę spoko. I to już by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Ja oczywiście byłem Hexo i dziękuję wam za obejrzenie. No i co? Możecie użyć mojego kodziku w sklepie, czyli hexokod, subskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, jeżeli jesteście tutaj nowi i zostawić tu łapeczkę do góry, jeśli obejrzeliście ten film do końca. No i też w komentarzu możecie napisać właśnie auto, a ja postaram wam się wtedy przypiąć serduszko. I to już tyle. Piąteczka dla was. Yo!